I ten backstage będzie w ogóle pamiątką wszechczasów.
Wszechczasów. Gdzie masz ścierkę? A teraz tak improwizują wielcy reżyserzy. Mieliśmy jeden zmiękczacz, mamy dwa.
Da, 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 da. Nawet się to, to podkład się zgrał z obrazem trochę dosyć.
Tak, bo przyszedłem akurat.
Podświetliło cię tak.
<laughs> Spinacze do bielizny. Podczas mojej pracy w teatrze imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie nauczyłem się, że właśnie spinacze do bielizny są najlepszym pomocnikiem oświetleniowca, znanego bardzo często błędnie nazywanego elektrykiem. Ale muszą to być spinacze drewniane, ponieważ wszystkie inne przy ekstremalnie wysokich temperaturach
Chuj strzela!
chuj strzela! Chuj strzela!
Jest troszeczkę chory.